Zostało, nie?
Jedziemy.
Okej, okej. Już?
Jedziemy.
Już gotowy? Słuchajcie, yy, znajdujemy się na lodowcu Pitztal w najbardziej mega imprezowym wagonie, jaki jest w całej Europie. Zobaczcie, co tam się dzieje. Proszę bardzo. Zobaczcie. Oni śpiewają, oni się bawią. Jedyna smutna osoba, jedyna na całym lodowcu, to ten koleś.
Ale się śmieje.
Eee, chętnie wam powiem dlaczego. Chętnie wam powiem, bo jego żona jest fajną kobietą, która to olewa, ale on jest spięty, bo e, pieniążki, bo to. Słuchajcie, facet stracił parę nart. No, no, stracił.
Nie ma nigdy.
Tak, kupił sobie narty za osiem stów i zostawił je gdzieś tam przypadkiem, no. I jest strasznie załamany, może coś powie na ten temat. Proszę bardzo.
Ale jestem wesoły już.
Jeszcze raz. Kręć, jeszcze raz.
Jeszcze raz, to, to, wy, to, tak, to wesoły trzeba powtórzyć, jeszcze raz.
Ta scena pójdzie jeszcze raz, tak? Jeszcze raz, jeszcze raz. Nie jesteś wesoły. Nie jesteś wesoły, jedziemy.
No trudno, jakoś to przeboleję.
Okej, a teraz jeszcze pokażemy, jak tam krzyczą, co się dzieje. Słuchajcie, najbardziej zabawowy. Dobra, wyłącz.
Jeszcze sędzia muszę nakręcić.
O! Słuchajcie. No mów coś, no co?
No mów coś.
Ja za ciebie mam mówić?
Mama będzie patrzeć. No, no mów coś, sędzio. Ile browaru wypiłeś? No. I co, jak jest po dwóch? Mało?
Cztery za mało.
Chciałbyś jeszcze dwa? To w hotelu.